Jest sztos, to co, oglądamy?
Ja, siemanko mordeczki, witam was bardzo serdecznie w nowej kolejnej reakcji sztosa. Ekipa Napad na Bank. To jest ten kawałek, który będę sprawdzał, featuring Roxie. E, podobno ten kawałek, czy ten beat e, został zrobiony dla mm, Cleo. E, później spodobał się Roxie, później tak przejęła go ekipa. E, Donatan jest odpowiedzialny za e, ten podkład muzyczny, więc sprawdzamy. E, dużo znamienitych tutaj e, twarzy, gości powinno być, e, tak jak na tej płycie, więc e, jestem ciekawy, kto w tym numerze nawinie, kto tutaj będzie jakby prowadził cały czas e, przez ten numer. No i co? E, sprawdzajcie wszystkie inne moje jakieś tam e, reakcje. E, cały czas jest dostępny konkurs e, w poprzednim odcinku, w którym możecie wygrać dużo, dużo płyt ciekawych. E, a ja sprawdzam teraz ten kawałek. Okej, jazda.
Napad na bank, my niczym Bonnie i Clyde. Lubimy gonić marzenia, lubimy też gonić hajs. Napad na bank, nie wprowadzamy już zmian. Nieważne co będzie jutro, na siebie już mamy plan.
Trochę za późno, by przestać, za dużo we mnie nadziei. Nie miałem zamiaru strzelać, ale dla ciebie
Ej, ja w ogóle na początku myślałem, że oni wszyscy trzymają browary w łapie. I tak patrzę, kurde, gdzie oni jadą z tymi browarami? Na jakiś melanż czy coś? Ale to karabiny, dobra, yy, rozkojarzyłem się.
bym strzelił. Z życia wyciskamy nektar, bez dylematów jak Nelly. Nie miałem zamiaru szeptać, dla ciebie mogę to zmienić. U, bang bang, znam cię na wylot jak rentgen. Razem zrobimy tą pęgę, dlatego chwyć mnie za rękę. U, ej, bang bang, nawet jeśli to jest błędem, biegniemy już swoim tempem. Ja nie widzę granic jak Schengen, no nie, nie.
Najwyższy czas, u, ej, wiem, że to
Tromba ma trochę taki, kurde, mało męski głos. Nie wiem, nie wiem, czy to jest hejt jakiś, czy coś. Nie no, raczej nie, tylko tak jak się na niego patrzy, to w ogóle ten głos do niego nie pasuje, a tym bardziej jeszcze tutaj taki zmieniony. Dobra, sprawdzamy dalej.
znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, najwyższy czas. Wiem, że to znasz, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba. Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi teraz,
Ej, trochę tak nieprofesjonalnie zagrali. Ona mu to ściąga tą maskę tak jakoś. Mega sztucznie to wyszło. I to jeszcze na takie przejście typowe, za długo, w ogóle nie ucięli tej sceny. Wiadomo, to jest wszystko profeska, zajebiście, ale trochę sztucznie według mnie.
kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
Robimy
Czekajcie, jeszcze zanim to wiedzie. Yy, można sobie porównać, yy, jakby ta Roxie śpiewa, tak mega po prostu śpiewa dźwięcznie to wszystko, są jakieś tam fajne pogłosy, podbitki, yy, a ta poprzednia, kurde, Marcysia, yy, ona jakby wypowiada tylko te, ten tekst, nie, tak nie podśpiewuje, chyba że coś tam dalej się zmieni. Dobra, lecimy dalej.
ruchy nareszcie, robimy ruchy na mieście. Patrzymy tylko na siebie i już nie patrzymy na resztę. Ludzie się gapią na ręce, ludzie wywołują presję. To bywa ciężkie, nie chcę czuć jej już nigdy więcej. Nowe ciuchy, nowe dziary, nowe buty, nowe plany. W wyglądzie zachodzą zmiany, lecz w środku dalej tacy sami. Ej, w internecie nowe dramy. Kto jest true, a kto jest fake, ej. Kto był tu, a kto już nie. Wiem, że razem rozbijemy safe, więc
Najwyższy czas, u, ej, wiem, że to znasz, yeah, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, u, ej, wiem, że to znasz, yeah, yeah. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba. Chodź ze mną, jutra nie ma.
Ej, Roxie daje czadu. Roxie daje czadu.
Mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle. Znam noc, ust jej smak wyławia ze snu znów. Trzecia dwa, nie mogę spać. Rytuał gwiazd, idę tam w tan, idę tam w tan. Ja znam noc, noc to ja, dotyka mnie znów. Trzecia dwa, za oknem mgła. Chcę, żeby szła po cichu szła,
Nie, nie, jak będzie trzecia dwa, jak ja zobaczę tą godzinę, to już teraz tylko będzie mi się kojarzyć to z tym numerem. Dlaczego mi to zrobiliście?
po cichu szła.
najwyższy czas, u, ej, wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz. Najwyższy czas, najwyższy czas. Wiem, że to znasz. Wiem, że to znasz. Zasłaniaj twarz, to nasz nie pierwszy, drugi, trzeci raz.
Kradnę cię znów do nieba.
Ej, ten kawałek jest jakby najbardziej taki muzyczny. Eee, bardzo ogólnie śpiew e, Roxie mi się podoba. To jest coś zajebistego i to mega pasuje pod taki beat. Wydaje mi się, że ona, ona nie nagrywała pod takie ala... No bo to jest, można powiedzieć, że to jest taki trapowo-rapowy e, beat. E, jeszcze tam mogę tak porównać, jak Marcysia nawija. To jest to właśnie w takim stylu Beyoncé, bo poprzednia tam płyta jej jakaś e, z J M Z Carter się nazywała. Właśnie jest dużo takich rapowanych wstawek i to jest mega podobne do tego.
Chodź ze mną, jutra nie ma. Uchyl mi drzwi, teraz kiedy świat śpi. Tańcz ze mną, tańcz, kochaj we mgle.
Trochę się rozkojarzyłem, nie wiem, czy im się udał ten napad na bank, czy nie. Sprawdzę to jeszcze raz, bo się uśmiechają, czyli chyba się udało, gdzieś ukryli pewnie ten hajs. Ale gdzie jest e, Wersow i Friz? Byli w tym teledysku, ale nie było ich, nic nie nawinęli w tym kawałku. Może to dobrze, może tak właśnie miało być, e, że tutaj jeden e, Tromba i Roxie i Marcysia. Fajnie się to zgrało i powiem, że mi się to obejrzało nawet, nawet bardzo, bardzo ciekawie. Także to była reakcja sztosa. Jestem na tak, jeśli chodzi o ten kawałek. Sprawdzę sobie pewnie tą płytkę jakoś na czasie. Może nawet zrobię taki odcineczek, gdzie będę odsłuchiwać to, bo też zawsze fajnie, jak jakieś spostrzeżenia, e, podzielę się nimi z wami. Także pozdrawiam was serdecznie, zapraszam na inne reakcje, do subskrypcji kanału e, i do konkursu, który jest w poprzednim odcinku. Pozdro!